Za górami, za lasami zaczyna się zima i na jej początku zaczyna się zamieć. A w niej lasek mały, przymrożony, oszoroniony. W jego sercu chatka z drewna. W lasku drzewa dwa rodzaje: iglaste i liściaste. Wszystkie oszoronione. Chatka mała, lecz dopracowana. Może i komin z drewna, ale działa, więc nie narzekaj. Szaro-buro w tym lasku, bo zamieć przyszła. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To koniec tego filmu. Do zobaczenia!